Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy przyjemność gościć dwa fajne samochody. Różne, choć są podobne, ponieważ są to auta z serii M. Jesteśmy dzisiaj u Mazka, a co będziemy robić, zaraz się dowiecie. Cześć!
Tak.
Dzisiaj gościmy w skromnych progach, czyli tutaj w siedzibie Mazka. Jest to właściciel wielu innych samochodów, za chwilę o tym pogadamy. Dzisiaj mamy przyjemność modernizować auta spod litery M. Jest to BMW E92 oraz bmw M2. Co tutaj będziemy robić? Będziemy tutaj montować układy dolotowe od angielskiej firmy Eventuri, karbonowe. Tutaj w skład tego układu dolotowego zaraz Wam w przebitkach przejdzie. Będzie kolektor soncynowy, będzie airduct powietrzny, będzie dolot zrobiony oraz obudowa. Znowuż BMW M2 będziemy robić cały układ dolotowy. Tam są dwie turbiny i jest układ dolotowy lewy i prawy. Opowiedz nam krótką historię o swoich zajawkach, o samochodach, które posiadasz, bo to jest chyba jeden z dwóch nielicznych samochodów, które w twojej kolekcji jest.
W sumie historia się wzięła Z tego, że po prostu pewnego razu stwierdziliśmy, że pasuje kupić jakiś sportowy samochód. Zaczęło się od Huracana Performante, czyli dość, dość grubo jak na pierwsze takie auto.
Auto wyjątkowe, ponieważ już dzisiaj nie jest produkowane.
Dokładnie. Tak. Też fajnie, było dużo, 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 dużo wzrosło na wartości od momentu kupna. No następnie M4, które też zostało w jakiś sposób zmodyfikowane.
I cały czas jakby dążysz do tego, żeby coś robić sobie.
No i tak.
Auto też, wbijajcie na kanał do Mazka, bo tam naprawdę i na Instagram tam jest bardzo dużo ciekawych informacji. On ma naprawdę niesamowitą zajawkę, jeśli chodzi o samochody. Przykładem jest to właśnie nowe BMW, które naprawdę jest na topowych gratach złożone.
Tak.
Co później?
Później Nissan 370Z. W sumie to już budowany był rok. Rok temu został skończony. Wsadziliśmy tam 2JZ, uturbiliśmy ten motor.
Jaką mocą się legitymuje teraz?
550, ale to jest low boost 0,8 bara, także na spokojnie.
Potencjał jest na pewno na klocka, kiedy 700 bliżej, tak?
No, raczej takie 700 bezpieczne może ten samochód osiągnąć, także przyjemnie został zbudowany. Następnie E92, tutaj M3, jak możecie zauważyć.
Zatrzymajmy się przy tym samochodzie, bo tutaj jakby my zastaliśmy już samochód, który jest w dużej mierze zmodyfikowany. Bo widzę, są koła od BC Forge, jest pakiet karbonowy. Co tutaj za zawias jest?
Tutaj jest zawias KW V3, także przyzwoicie.
KWV3, czyli też przyzwoicie.
Tak, no i zmodyfikowany układ hamulcowy, wydechowy, oczywiście lampy bardzo, bardzo też ciekawe, kustomizowane z karbonem w środku.
Wydechowy.
I zostało tutaj właśnie przed chwilą wsadzone, co tutaj wsadziłem, cały dyfuzor z tyłu oraz takie jakieś tam dodatki typu pasy, nie pasy, także zostało zrobione wszystko spoko.
Mhm. Jakie plany jeszcze masz na ten samochód? Czy to na ten moment zostaje tak jak jest?
No jeszcze planuję tutaj te karbonowe kierunkowskazy, znaczy zmienić na karbon, bo są fabryczne.
Tak.
To planuję zmienić w najbliższym czasie, no i w zasadzie to już jest koniec projektu. Myślałem jeszcze nad kierownicą, ale jeszcze się zastanawiam.
Ja wychodzę z tego założenia, że to, co teraz zrobiłeś, to jest taka kwintesencja BMW M i czasami nie warto wiele rzeczy dokładać, ponieważ można przesadzić. W tuningu bardzo łatwo można przesadzić samochodem, a ten styl zawsze się będzie bronił i dzisiaj, jutro i za 10 lat on dalej będzie czysto, schludnie i z klasą wyglądać.
Opowiadaj, jak pierwsze wrażenia.
Kurczę, spoko. Bardzo fajnie, tylko no najbardziej tutaj słychać w tych łapie 6-7 tysięcy, no nie?
Sześciu? No wtedy, kiedy żyje V8 najbardziej.
Tak. No generalnie musiałem wyłączyć przepustnicę, zamknąć dokładnie, żeby usłyszeć ten dźwięk.
Słyszeć. Ale czujesz różnicę pod nogami, bo na pewno tu powinno w okolicach 30 koni dojść.
Kurczę, czy 30 koni doszło, to nie jestem w stanie stwierdzić. Może minimalnie jest lepiej, ale nie dawno też nie jeździłem, żeby...
Musisz pojechać sprawdzić, jeśli nie hamowałeś, bo sam dolot daje 17-20 koni na sprawnym egzemplarzu. Z plenum to powinno być pod 30 koni na pewno i to naprawdę robiliśmy tego dużo.
Ale jestem zadowolony ogólnie i spoko.
No to fajnie.
Także fajnie. Myślałem, że trochę głośniej będzie mimo wszystko. Że bardziej będzie ten dolot słychać. Tak z filmików na YouTubie, ale jestem zadowolony mimo wszystko.
Może trzeba będzie z klapami jeździć. Albo z oknami otwartymi.
Można. <laughs> No jeździliśmy właśnie z oknami.
A, okej.
Ale jestem ciekaw, jak to z zewnątrz słychać, bo to w środku to też inaczej, nie?
A na postoju?
Czekaj, zamknijmy klapy.
Ale jest mega różnica na W ogóle nie.
Przygazujesz?
W ogóle bez porównania. Do ilu?
Nie wiem, tak do połowy.
Dobra. M3 mamy omówione. To jest chyba jakiś świeży nabytek.
Samochód w sumie w naszej kolekcji, ponieważ już jakieś niecałe pół roku jest w naszej kolekcji. W zasadzie został dopiero co naprawiony, nie było tutaj żadnych elementów, które zmienialiśmy. Naprawialiśmy całe auto, ponieważ kupiliśmy je uszkodzone z Niemiec. Niedawno został właśnie naprawiony cały silnik, ponieważ był zatarty. Wymieniona została praktycznie cała część tego silnika, oprócz tam wału i dołu. Zostały wymienione takie rzeczy jak crankhub, w sumie z modyfikacji dopiero to jest wszystko.
Czy ta maska jest fabryczna, czy to jest akcesoryjna?
Fabryczna. Tak, to jest od CS-a.
Wygląda niesamowicie.
Znaczy to jest CS, trzeba zaznaczyć.
To jest w ogóle, tak, trzeba to nadmienić, że to nie jest zwykłe BMW M2, tylko to jest BMW M2 CS, które z tego co wiem, on ma chyba inny dyferencjał, inny soft skrzyni jest.
Tak, chyba zawieszenie jeszcze inne jest.
Tak, jest na pewno inny układ wydechowy, że jest mniej restrykcyjny, jeśli chodzi o...
I odłożone.
Tak, i samochód jest odelżony. No i jakie tu plany są na ten samochód? Już mi dzisiaj zdradzałeś, ale powiedz widzom.
Pełen pakiet karbonowy dokładek.
Mhm.
Zawieszenie też V3 KW.
Bardzo dobry wybór.
Felgi oczywiście z troszeczkę większym konkave'em, które będą, tak, szersze, będą pasować bez dystansów idealnie.
I trochę szersze pewnie. Tak. Też będą złote jak w tym?
Też będą, też będą.
Super, to idealnie będzie pasować do tego samochodu. Tu do tej ceramiki się aż prosi, żeby właśnie złota felga była.
I okleina, która będzie reprezentować mój produkt, czyli energetyki.
No właśnie, jak się już zatrzymaliśmy przy tym, no to wspomnij, ponieważ to nie jest tylko jedyne, czym się zajmujesz, ale też w nową dziedzinę jakby biznesu wszedłeś, jakim są energetyki.
Tak, jest to dość ciężki, ciężki biznes w dzisiejszych czasach, tak, no ciężko po prostu się czymś wyróżnić i ogólnie energetyki to jest dość, dość ciężki biznes, kiedy ma się przed sobą takich właśnie króli można powiedzieć.
Tak? Okej. Ale ja ci mogę powiedzieć, zanim się dzisiaj spotkaliśmy, tutaj moi współpracownicy mi powiedzieli, ponieważ przyznaję się, nie wiedziałem, że masz własną linię energetyczną i między przerwą a pracą pojechaliśmy tutaj na drift stację do ciebie zjeść sobie i poczęstowaliśmy się tym energetykiem i muszę osobiście powiedzieć, bez ściemy, że jest ok.
Jak smakował? To
Jest naprawdę fajny, więc jeśli macie dobry produkt, to dobry produkt się będzie sam sprzedawał, ponieważ no tak to działa.
tak. To teraz najtrudniejsze są nawiązania właśnie z takimi większymi firmami, które będą dystrybutorami po prostu tego napoju.
Relacji. Ja trzymam kciuki. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony z naszej pracy.
Tak.
Jeśli cokolwiek już Ci to wspomniałem, kiedyś byś potrzebował, to naprawdę służymy pomocą, mamy wieloletnie doświadczenie. Jeszcze raz Ci dziękuję za zaufanie i spotkanie.
Dziękuję.
Do zobaczenia. A Was serdecznie, widzowie, zapraszam do subskrybowania, oglądania naszego YouTube'a, ponieważ tak jak sami widzicie, przebywamy w różnych miejscach z różnymi super ludźmi, którymi możemy poznawać i przy tym spełniamy to, co lubimy najbardziej, czyli robimy fajne samochody. Cześć!